Cześć, dzień dobry, witajcie moi mili na kanale Innowacyjnego Domu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak to się stało, że ponad 5300 pomp ciepła zostało wywalonych z listy ZUM, czyli nie będzie można otrzymać na nie dotacji. Co będzie dalej, co z beneficjentami, którzy planują albo już mają pompy ciepła, no i czy jest się czym martwić. Zapraszam do oglądania. Na sam początek chciałem Wam bardzo mocno podziękować za to, jak nasz kanał rośnie, bo jest już ponad 7,5 tysiąca subskrypcji i w ciągu poprzedniego tygodnia przyrosło nam o ponad 500 subskrypcji. Jest to wynik świetny, patrząc na to, że kanał ma już grubo ponad 2 lata. No i w tym czasie zgromadziliśmy łącznie 7,5, a w ciągu ostatniego tygodnia było to 500 subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję. Wszystkich nowych, wszystkich tych, którzy są zainteresowani pompą ciepła, bądź też kotłem, bądź też w ogóle tematami wokół branży OZE. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na dole, najlepiej z dzwoneczkiem i do polubienia tego filmu. Pomoże nam to dotrzeć do większej ilości osób. A teraz przejdźmy już do konkretów. No od czego możemy zacząć? Od tego, czym w ogóle jest lista ZUM. No więc tak, na samym początku była to lista, w której producenci deklarowali jakieś parametry urządzeń. Czyli ja, Wiktor Łysak, mogłem stworzyć swoją pompę ciepła, nakleić w sensie na nią naklejkę, zgłosić ją do listy ZUM i ona by się tam znalazła na podstawie parametrów, które ja po prostu zadeklarowałem. Natomiast było tak na samym początku i czy to było złe? No w sumie tak, ale nie aż tak złe, no bo tej listy nikt do niczego nie wymagał. Ona po prostu była, można było na niej być, można było na niej nie być, niczego to kompletnie nie zmieniało, było to jedynie informacyjne, więc z tego powodu powinno to od początku wyglądać prawidłowo, ale tak niestety nie było. No i w zeszłym roku, w 2024 roku zostały wprowadzone zmiany na liście ZUM. Teraz jeszcze dodam w sumie na samym początku, żeby była jasność. Dzisiaj mamy 10 stycznia 2025 i czy ta lista ZUM, czy ten odcinek będzie aktualny za tydzień, dwa, trzy, no ciężko mi powiedzieć, bo cały czas się to może zmieniać. No i wprowadzona została zmiana taka, że do końca zeszłego roku można było być wpisanym na listę ZUM, posiadając certyfikat jakości, europejski certyfikat jakości, na przykład Keymark. Natomiast od 1 stycznia trzeba już posiadać badania przygotowane w certyfikowanych laboratoriach na terenie Unii Europejskiej bądź też krajów EFTA. No i co to oznacza w praktyce? No w praktyce oznacza to, że w tym momencie na liście ZUM jest 924 pompy ciepła powietrze-woda, a w sumie wyleciało 5300 i tu te ponad 5300 to mówię od samego początku zmian, czyli od zeszłego roku, nie od 1 stycznia.
No i <laughs> kurczę, no jest to sytuacja dosyć niecodzienna. Tak samo było, podobnie było w sumie w poprzedniej edycji, gdzie na samym początku tych pomp było bardzo, bardzo mało i teraz jest identycznie. Dlatego nagrywam ten odcinek po co, żeby troszkę Was uspokoić, tych, którzy chcą pompę ciepła sobie zakupić, szukają jakiegoś konkretnego urządzenia. I tu chodzi mi o urządzenia dobre, znane, dobrych producentów, bo jeśli na ten moment tych urządzeń nie ma na liście ZUM, no to prędzej czy później one najprawdopodobniej się pojawią. Większy problem będzie z klimatyzatorami, ale to za chwilkę do tego wrócę. Natomiast z takich największych producentów, których teraz na liście ZUM nie ma, to ja sobie tutaj wypisałem takich, których mi przyszło do głowy, żeby sprawdzić. No to nie ma pomp ciepła Bosch i to zarówno powietrznych, jak i gruntowych. Nie ma pomp szwedzkich Nibe, nie ma pomp Ariston, nie ma również LG i Mitsubishi, czyli akurat z tej listy, którą będę teraz mówił, urządzeń, które my również naszym klientom montujemy. Nie ma pomp Stiebel, nie ma Vaillant, Toshiba, Atlantic i nie ma również pomp ciepła Samsung. I co ciekawe, na liście ZUM jest dużo urządzeń z Dalekiego Wschodu na ten moment, a nie ma tych największych gigantów. Nie wiem, czym to jest spowodowane, no prawdopodobnie tym, że jeszcze nie dostarczyli badań, bądź też te badania długo trwają, dlatego że czym innym jest, kiedy producent ma w ofercie 2 albo 3 pompy, a czym innym, kiedy ma 45 i do każdej pompy musi zrobić badanie. Jeśli ktoś ma, nie wiem, hydrosplita, piątkę, siódemkę, dziewiątkę, dwunastkę, czternastkę, szesnastkę, osiemnastkę i tak dalej, to do każdej jednej pompy musi zrobić badania. I producenci mają nie tylko jeden typ pomp najczęściej, czyli na przykład nie tylko hydrosplit, ale również monoblok, również splity. Są też pompy ciepła, na przykład Mitsubishi ma taką pompę, gdzie jest agregat zewnętrzny, który ogrzewa centralne ogrzewanie i przez hydrobox, w sensie do ogrzewania wodnego domowego, i również można podłączyć do niego jednostki klimatyzacyjne. Jest po prostu jednostka zewnętrzna przystosowana tak, że ma więcej wyjść na freony. Rozwiązania ciekawe. Mam tutaj na myśli po prostu to, że część producentów ma bardzo dużo produktów i dlatego długo to trwa. No i tutaj akurat od LG i Mitsubishi wiem, że są w procesie, czyli planują być wpisani na listę ZUM, robią sobie badania aktualnie, bądź też robią badania, albo są już zgłoszeni i czekają po prostu na wpis, bo to nie jest tak, że ta lista ZUM z 1 stycznia została zamknięta, tylko ona jest wciąż otwarta, producenci mogą się wpisywać, no ale niektórym zajmie to po prostu więcej czasu, zwłaszcza że ci producenci, których tutaj wymieniłem, są to marki znane, marki bardzo dobre, wysokiej jakości, no i są to produkty, które jak najbardziej na liście ZUM powinny się znaleźć. Są na liście ZUM polscy producenci, to jest dobrą w sumie wiadomością. Jest Kołton, jest JBG, czyli producenci, z którymi my współpracujemy. Są to pompy produkowane u nas w Polsce.
Są też inne polskie pompy, wszystkich nie będę wymieniał, w każdym razie ci najwięksi, najbardziej znani, najlepsi polscy producenci, wydaje mi się, że wszyscy są na liście ZUM. No i oprócz tego, co powiedziałem, czyli tych polskich producentów, których mamy w ofercie, to naszym klientom oferujemy też pompy Immergas, pompy hegam, pompy thermatec, one również są na liście ZUM. No i jest oczywiście pompa Acond, z tym, że póki co jest Acond Grandis R, czyli z tych pomp, które Was pewnie będą interesować, mamy Aconda Pro N, Pro R, Grandis N, Grandis R, czyli z tych czterech do zastosowań w domach jednorodzinnych na razie tylko Grandis R, czyli mocniejsza pompa z tej nowej serii Aconda jest na razie wpisana. No a skąd to w ogóle się wzięło? Dlaczego jest ten wymóg wprowadzony? No dlatego, że bardzo dużo producentów, bo to najczęściej byli tak naprawdę nie producenci, tylko marki urządzeń, które okłamywały bądź też naciągały rzeczywistość w swoich kartach katalogowych, katalogach, albo zawyżały niektóre parametry, jak na przykład COP, SCOP i tak dalej, albo nie podawały prawdziwego spadku mocy, albo na przykład zaniżały sobie głośność urządzenia. No i żeby tej patologii jakby uniknąć, no to lista ZUM została zmieniona w taki sposób, że trzeba dostarczyć do niej również odpowiednie badania. Jest to moim zdaniem dobra zmiana, z tym, że no niestety wygląda to tak, że na ten moment bardzo, bardzo wielu dobrych pomp ciepła na tej liście jeszcze nie ma. Nagrałem kiedyś cały odcinek, jak rozpoznać dobrego producenta pompy ciepła. Zachęcam, pojawia się teraz u Was w prawym górnym rogu link do tego odcinka. Zapraszam do oglądania. I ostatnio tutaj nagrałem też dla Was odcinek, w którym rozmawiałem z handlowcem, który przez 10 lat pracował dla 11 firm i opisuje, jak wyglądają szkolenia dla handlowców, jak to się dzieje w ogóle, że handlowcy potrafią i w jaki sposób naciągają klientów, bo niestety branża OZE wygląda tak, a nie inaczej. Zachęcam też do obejrzenia. Tutaj w prawym górnym rogu pojawia się link do filmu. Jest to odcinek bardzo dobrze przyjęty przez Was, jest bardzo dużo polubień, bardzo dużo komentarzy i całkiem sporo wyświetleń. Myślę, że ciekawy materiał, nieco przydługi, ale myślę, że warto obejrzeć. Niedługo nagramy też kolejny odcinek z kolejnym handlowcem. Ten w poprzednim odcinku był człowiekiem doświadczonym, w takim sensie, że zajmował się i montażem, i produkcją samych urządzeń, a potem też został handlowcem. Natomiast kolejny odcinek będzie już stricte z człowiekiem, który po prostu jest handlowcem i z montażem bądź też produkcją nigdy nie miał do czynienia i człowiekiem, który po prostu Został wyszkolony w taki, a nie inny sposób, opowie, jak to wyglądało. Na liście ZUM znajdują się też nie tylko pompy ciepła, ale też kotły olejowe, kotły gazowe kondensacyjne, są też kotły na biomasę, czyli zgazowujące drewno i kotły peletowe, ale także materiały do ociepleń wszelkiej maści, styropiany, piany, pur i tak dalej, a także okna i drzwi i bramy garażowe. Natomiast w nowej edycji Czystego Powietrza, która rusza pod koniec marca, przynajmniej z tego co mówią, będzie się znajdowała również lista zaufanych wykonawców, czyli wykonawców, którzy nie mieli problemów z funduszami, z czystym powietrzem, czyli ich klienci przechodzili kontrolę, klienci nie zgłaszali nieprawidłowości, bo też musicie wiedzieć jedną rzecz, że w momencie, kiedy przyjdzie kontrola i wykryje nieprawidłowość u klienta, który dostał dotację, to ten klient odpowiada dotacją, czyli nawet jak to jest prefinansowanie, które trafia bezpośrednio do firmy, firma wykonuje jakąś usługę, na przykład ocieplenie ścian. Okaże się, że styropian był nieodpowiedniej grubości, w sensie był zbyt cienki albo miał nieodpowiednią lambdę, to wszystko nie zgadza się z audytem energetycznym, to beneficjent zwraca taką dotację i to z odsetkami, a nie firma wykonawcza. Dlatego kontrole będą, będzie dużo kontroli i będzie sprawdzane, jak to wszystko zostało wykonane, czy audyt był zrobiony odpowiednio, czy pompa jest odpowiednio dobrana, odpowiednio zamontowana, czy znajduje się na liście ZUM, no i czy sama termomodernizacja również jest wykonana w sposób odpowiedni. A oprócz wykonawców będą również audytorzy energetyczni, czyli w sumie dosyć przydatne narzędzie, żeby sobie audytora znaleźć i wcześniej wykonać audyt przed jeszcze całym procesem, zanim zaczniecie się z kimkolwiek spotykać, konsultować. Zachęcam też, nagraliśmy ostatnio z Kordianem dla Was odcinek podzielony przypadkowo na dwie części. Tutaj w prawym górnym rogu macie link do pierwszej, w którym ja i mój brat rozmawiamy sobie o audytach energetycznych i o świadectwach energetycznych i o tym, jak są wykonywane i dlaczego w ogóle warto je wykonywać. Listę ZUM z pompami ciepła powietrze, woda już sobie omówiliśmy i większość z tych producentów, jeśli nie wszyscy, pojawią się na tej liście prędzej czy później z powrotem. Oczywiście nie zakładam tutaj jakichś szemranych marek, które tak naprawdę przez te wszystkie zmiany znikną z rynku i nikt o nich więcej nie będzie słyszał. Mówię tutaj o prawdziwych producentach. Natomiast większy problem będzie z klimatyzacją, bo na dzień dzisiejszy, czyli na 10 stycznia, na liście ZUM nie ma ani jednej klimatyzacji. Dlaczego tak jest? No dlatego, że o ile typoszereg w pompach ciepła u niektórych producentów jest szeroki, tak w pompach powietrze-powietrze, czyli w klimie, jest jeszcze szerszy. No i klimatyzator jest to produkt tani i przypuszczam, że nie wszystkim producentom będzie chciało się tyle inwestować pieniędzy, żeby te badania przeprowadzić.
i po prostu być wpisanym na listę ZUM. Niektórzy mogą machnąć ręką, powiedzieć, że w Polsce nie respektuje się europejskich znaków jakości. No to my nie chcemy tracić pieniędzy, żeby robić te badania i po prostu zawijają się z Polski. Tak może być, mam nadzieję, że tak nie będzie. No na dzień dzisiejszy nikt z producentów klimy tych badań nie zrobił, żeby się na listę ZUM wpisać. Problem jest też z pompami do ciepłej wody użytkowej, bo w sumie jest 14 urządzeń i jest to 14 urządzeń, a nie 14 producentów, czyli inna pojemność, inna moc grzewcza, to każde jest osobnym urządzeniem na liście ZUM. I problem też jest z gruntówkami, bo na ten moment jest 51 urządzeń łącznie, w tym 13 producentów. I nie ma tutaj dużych producentów, jak na przykład Nibe czy Bosch, producentów, którzy znani są z gruntówek, zresztą podobnie jak z pomp powietrznych. No w każdym razie nie wygląda to na liście ZUM póki co najlepiej. Przy poprzednich zmianach no, wpisy trwały dosyć długo, bardzo długo nie było pomp takich jak właśnie Mitsubishi czy LG, nie było długo Aconda, nie było jeszcze dłużej Immergaza. Nie wiem, czym to dokładnie było spowodowane, czy jakimiś błędami formalnymi, czy brakiem certyfikatów, badań, czy po prostu jakimiś opóźnieniami już w samym procesie wpisywania urządzeń na listę ZUM. Więc skoro wtedy tak długo to trwało, to pewnie teraz będzie podobnie. Ogólnie, moi mili, ta lista ZUM jest to zmiana w programie Czyste Powietrze. Część zmian w programie Czyste Powietrze, o których jak tylko będą jakieś oficjalne informacje, a nie projekty, no to nagramy odcinek, powiemy, co się dokładnie zmieni. Zmian może być bardzo dużo, a czym te zmiany są spowodowane? No właśnie tym, jak ta branża nasza nieszczęsna wygląda, czyli tym, ilu jest oszustów właśnie naciągaczy, jak drogo sprzedawane są urządzenia warte 5000 zł na Allegro, bo jest to w sumie doskonały przykład, że są firmy, które potrafią sprzedać za 70 tysięcy z montażem pompę, która na internecie kosztuje 5000 brutto. Tam jest jeszcze różnica VAT-u, bo na produkt jest 23, a na montaż jest 8%, więc ta przebitka jest jeszcze większa. No i co? No, generalnie te zmiany mam nadzieję, że będą pozytywne. Na to się w sumie zapowiada. Oprócz kwoty, a raczej procentu prefinansowania, będzie to moim zdaniem zmiana niekorzystna dla firm, które chcą wykonywać pracę uczciwie, bo do tej pory było 50% prefinansowania, jeśli będzie 20%, tak jak zapowiadają, no to niektórych firm po prostu nie będzie stać na to, żeby kupić i zamontować, nie mówię tutaj o całej kotłowni, tylko o samym urządzeniu, pompę kilka razy droższą niż kwota, którą ta firma dostanie. Bo do tej pory firmy mają doświadczenia jakie? No takie, że fundusz nie dość, że długo procedował te umowy z prefinansowaniem, wypłacał te 50%, to potem na drugą transzę, która tak naprawdę zawierała jakikolwiek zysk, czekało się bardzo długo, dobrych kilka miesięcy, no myślę, że pół roku to co najmniej. No i jeśli kwota zostanie zmniejszona z 50% do 20%, no to czekać na 80% swoich pieniędzy przez pół roku to będzie jakieś szaleństwo dla tych mniejszych i uczciwych firm. Natomiast ci więksi, no to kurczę, zamontują właśnie <laughs> pompę za 5000 i będą zadowoleni. Poczekają sobie dłużej, nie stracą, no i tyle. No także co, nie macie się póki co o co martwić. W ogóle ten odcinek nagrałem, bo kilka albo kilkanaście komentarzy na ten temat przeczytałem, w których pytaliście na przykład, czemu LG nie ma na liście ZUM, albo czemu Mitsubishi nie ma na liście ZUM i tak dalej, i tak dalej. Nie macie się o co martwić póki co, bo do końca marca jest jeszcze dużo czasu, zanim program ruszy, żeby w ogóle móc z tej listy ZUM skorzystać, to trochę czasu minie. Także co, no trzeba być cierpliwym, czekać, obserwować, sprawdzać listę ZUM. Sprawdźcie sobie w ogóle, kto tam jest w tym momencie, bo jest dużo marek pomp ciepła, producentów pomp ciepła wpisanych na listę ZUM. Posprawdzajcie sobie, jakie to są urządzenia. Ja tego nie będę tutaj komentował, ale mam nadzieję, że każdy wyciągnie wnioski sam. Ja nie mówię oczywiście, że są to urządzenia złe, ale porównajcie sobie z tymi urządzeniami, z tymi producentami, które wymieniłem w tym filmie, czyli tych, największych, których w tym momencie nie ma na liście. No i co? Miejmy nadzieję, że jak najszybciej będą, że jak najszybciej się pojawią oficjalne zmiany w czystym powietrzu. Dziękuję Wam za dzisiaj, za to, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że kogoś uspokoiłem, komu marzy się, nie wiem, pompa LG, bo to, że go nie ma teraz, to nie znaczy, że za tydzień go nie będzie, albo za dwa. Ciężko mi jest powiedzieć. No to co? Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia i do zobaczenia na kanale Innowacyjnego Domu.